Yo, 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 z tej strony Chomik dziewięć osiemnaście, a ze mną dzisiaj jest Patryk i dzisiaj pokażemy Wam pięć easter eggów w grach Robloxowych. Zacznijmy od easter eggów w grze Wizard Simulator. Pierwszym easter eggiem w Wizard Simulator będzie easter egg, już Wam tłumaczę, tylko muszę dołączyć. Jestem naj, najlepsza na serwerze, ale to, to nie zwracam na to uwagi. Ym, jak tutaj widzicie, jest taki mały Jochn. Po prostu on nam dawał zadanie, jak byliśmy, y, jak byliśmy, y, jak mieliśmy słaby poziom. Y, no i easter egg właśnie dotyczy niego, że on jakby umarł. Nie, to nie jest ten farmer, który tutaj stoi przy kamieniu, tylko y, musicie, musicie pokonać bossa manekinów. Aby... Co się stało? Coś mi się ścitowało, wiesz co, Patryk?
No.
To tak jakby mi się golemy ścitowały, ponieważ po pokonaniu golema zalicza się kryształ, a ja mam, nie mam zaliczonego ziemnego golema, ale dobra. To ja go zabiję sobie na szybko, ponieważ jestem najlepsza na serwerze. Pa-, no zobaczcie tutaj. Y, radzę wam ym, y, wie, y, nie szukać tego, y, kiedy walczycie z tym bossem, ale to już pe-, widzieliście, już zabity. O, zobaczcie, tu leży martwe ciało Jochnego. Teraz Patryk powie wam drugi easter egg. Patryk, mów widzom, jaki jest drugi easter egg w grze Wizard.
Ja mówię o jailbreaku drugim.
No dobrze, to ty powiesz dwa jailbreaku, ja powiem w Wizardzie.
Okej. Okay.
Co się zepsuło w scenariuszu? Dobrze. Dru-, drugim jest to samo z szkieletem, bo tutaj mamy dużego Toniego. Dużego jego już. Znaczy to, to jest inny całkowicie, bo on miał chyba Jochny, już nie pamiętam. No i musicie pokonać tego drwala, to, bo muszę po prostu pokonać bossa, a drwal jest bossem. Jeżeli gracie w tą grę i jeszcze tego nie zrobiliście, to wolę wam nie psuć y, zabawy, y, że zdradzać wam sekrety, że on jest bossem, ale to ci, co, co już tego, co grają tą grę i nie przeszli bossa, nawet nie mają dwudziestego drugiego poziomu, to radzę nie, nie oglądać do końca odcinka. Tam jest drwal, y, zaraz, zaraz wam pokażę, tylko najpierw muszę go zabić. Dobra, odsuńmy się. Y, y, poczekajcie, muszę sobie coś zrobić. Wezmę sobie promień, abym mógł go szybko zabić. Dobra, już zabity, mamy święty spokój. Sobie zmienię broń, jaka powinna być. O, i jak się rozejrzymy po jego jaskini, tego drwala, to tutaj jest zabity duży Toni. I to już wszystko, co jest w tej grze. Przeniesiemy się teraz do gry Pod nazwą Jailbreak.
To jest na moje zaproszenie.
Dobra, bo cię nie ma w grze, ale coś załaduję jeszcze raz Robloxa. O, jesteś. Ym, gdzie mamy się spotkać? Z helikopterem. Musimy mieć helikopter, jeżeli... Y, najłatwiej będzie być policjantem, ale jak chcecie być złodziejem, to już nie moja sprawa. To się zacięło, chwila, trzeba poczekać, bo zaś ten jailbreak się zacina. Ale on się zacina, normalnie zepsuty. Off. Klikam na to dziwne coś. Policja. Dobra, gdzie jesteś, Patryk? Jestem w więzieniu.
Ja jestem też w więzieniu. Widzę cię.
Ej, skąd on ma paralizator i nie mogę go uwięzić?
Teraz się tak ci czytuję.
Dobra, chodź, Patryk, idziemy. Jak to możliwe, że w więzieniu się pali? Ta gra to w ogóle jest cała szczytowana, prawda?
Nie, no, jak, jak ktoś ma bazukę, to może ją podpalić.
Wiem, ale dlaczego y, widzę chłopaka, który ukradł... Ej, on, tam jest złodziej na górze.
Tak.
Dobra, musimy biegnąć po helikopter tam na górę. Spoko, na pewno ucieknie przed nami, y, bo my musimy wziąć helikopter, nie on. Tak to pojedziemy autem po Patryka helikopter. Ym, ale kiedy będziemy, kiedy, kiedy będziemy w locie, to wam to powiem. Ukradł helikopter, już w niego strzelam, oki? Ukradnę mu ten helikopter. O, i już opadł, możemy tam lecieć. Nie, on jest na, on jest na tym, na, na murze, musimy w niego strzelać. Raczej w tym, co nim steruje. O, o, daję, daję, strzelać, strzelać. Może nam się uda to, ten helikopter. Dobra, Patryk, lecimy po mia- do miasta po twój, oki?
Okej.
A w drodze, kiedy już będziemy mieli helikopter, to kiedy będziemy le... Nie bierzesz auta z garażu? Ej, a motorek się, jest na dwie osoby?
Wziąłem. Nie.
No dobra, to jedziemy autem. Kiedy, kiedy już poleci, będziemy tam powoli się zbliżać do tego easter egga, Patryk wam wytłumaczy, o co w nim chodzi. On jest banalny, po prostu trzeba go znaleźć, ale to trudne. Ale powiemy wam, gdzie, obok czego jest. Nie chcę powiedzieć, w którym miejscu, ponieważ gór w jailbreaku jest mnóstwo, a obydwa są gdzieś w górach. A jeden jest, y, y, ostrzegam, jeden jest bardzo straszny i nie ostrzegam, aby małe dzieci to widziały. Zawsze Disneyland, Disneyland był straszny, więc możecie się domyślać, że właśnie z nim to jest. Patryk ma helikopter tam na banku już kupiony, taki trochę droższy. Więc, więc właśnie, bo mniej, bardzo mało ludzi ma ten helikopter.
Akurat jest napad.
To Patryk?
Akurat jest napad, więc trzeba uważać na złodziei.
Nie ma tutaj złodziei.
Na szczęście nie.
Nie wiem, dlaczego jest napisane Bank Destruction, czy co? Może już pojechali nim?
Nie, to chodzi, że, że auto jest odpalone, można jechać autem.
Przez ciebie, Patryk, spadłem, ale... Patryk, a może byś shifta używał w wspinaniu się po drabinie, bo dzięki tego się szybciej wspinasz i biegasz.
No, nie mam shifta.
Ja do... Nie, bo, bo ja, bo ty powoli tak chodziłeś, a ja przez ciebie spadłem. Dobra. Patryk, słuchamy, y, co trzeba zrobić.
Dobrze, no to najpierw trzeba lecieć do, do tego mostu czerwonego obok tego.
A bo, po prostu on jest jedynym mostem, więc go na pewno znajdziecie. Rozejrzyjcie się tam gdzieś obok morza. Mów dalej.
Trzeba lecieć i o, tu.
Tutaj, taką, tutaj trzeba taką górę polecieć. I tutaj jest pierwszy easter egg. Ja sobie wskoczę do wody, a raczej na spadochron. I zobaczcie, tutaj są policjanci. Oni nam nic nie mogą zrobić, a my możemy w nich strzelać, ale nie... Ej, ej, ten... O, zobacz, ile mam życia! Ogień mi tyle zabiera.
No, ogień ten właśnie działa.
No dobrze, to wsiadaj i lecimy już do kolejnego, bezpieczniejszego easter egga. No, nie. Ogień może zabić, dobra. No, y, dobra. Y, Patryk, mów o drugim easter eggu.
Dobrze, drugi easter egg też jest, też jest blisko, obok, właśnie, właśnie obok lotniska.
Tutaj właśnie obok lotniska chyba trzeba w tą...
No ale teraz znaleźć latarnię.
A najlepiej obok latarni morskiej trzeba polecieć. Oj, widzicie takie dziwne coś chude? To to jest właśnie to coś. No, no.
I jest właśnie taki koń.
Dobrze, wyląduj, zobaczcie. <laughs> Co ja, co ja... Patryk, przyleć do mnie, utknąłem na ulicy w tej dziurze. Co ja zrobiłem normalnie. Może byś, może poleć tą ścieżką i wy, nie tak górą wylatuj.
O, tu, tak.
O, dobrze, dobrze.
Wysiada jeszcze teraz jeszcze.
Dobrze. Tutaj mamy konia. Takiego dosyć dziwnego. To jest głupszy easter egg.
I, i chyba się domyślam, kogo to konie.
E, ale da się tutaj ścitować, da się jakby wejść z tyłu i też da się ścitować, ale tutaj nie chodzi o to, zobaczcie, co oznaczają te cukierki, chyba coś zrobi. Ej, zobacz, jak pójdziesz tak na róg, to jakby ten, tego konia nie widać, tylko tą, to, to, ten obrazek twarzy, widzisz?
No.
Dobra, to teraz, teraz ja opowiem wam o bardzo trudnym easter eggu i strasznym C L, jemu, bo tej gry nie mam na tym początku, o, bo w tej takiej słodziutkiej grze jak zdobyć Horrorlanda. Ale oznaki nie dostaniecie. Już wam Zonex jest takim do, dobrym ludziem, a tak naprawdę nie. Ale aby nie było straszne, bo tutaj są trzy easter eggi, ale trzy easter eggi są słabe. Ten najlepszy właśnie pokazałem. Bo wszystkie dotyczą tego samego, ale w dwóch się nie da... Patryk, dołączysz? Czy mam sam robić?
Dołączam.
Dobra, widzę, dobra. Mus... I szybciej będzie w bucikach. Dobra, zakładaj buciki i lecimy.
Najpierw musicie się wspiąć na mury. A ja to zrobię na szybko. Musicie się wspiąć, musicie, musicie iść tędy powoli.
Mi się nie chcę wczytać krzesła.
Tyk, tyk. Musicie robić takie same kroki jak ja.
No,
Poczekam aż... Z, z ławeczki musisz tak wyskoczyć.
ale mi się nie chcą wczytać te ławeczki.
O, już jesteś. Dobra, leć.
No wiem.
Tylko nie bądź w środku budynku. Dobra, super. Tu chodź, tu jest niewidzialna ściana. Muszę przebiegnąć, o tam, to do tej dziwnej wyspy, która jest tam daleko i zaraz wam pokażę, o co w nie, nią chodzi. Musicie przeskoczyć nad tym śmietnikiem, od tego śmietnika nad tym murem i lecicie na ten mur, tam jest, jeżeli ktoś chce, to tam straszne są w tej dziurze rzeczy, to jest ten i drugi, o widzicie, tam pod ziemię też dotyczą tego samego, ale no mówiłem, tego easter egga nie pokażę. Muszę z tego muru biegnąć w tą stronę, obok kolejki z krainą lodu. O, i tutaj wyskakujecie, wspinacie się na górę i zaraz wam pokażę, o co tutaj chodzi. Musicie wskoczyć do wody, bo pod nią jest trawa. O, zobaczcie, to jest straszne zdjęcie Mauzi. I musicie to tak zrobić, aby, o, wskoczyć na bok tego zdjęcia i lecicie do tej strasznej wyspy. Eee, nie, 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 moja aplikacja nie robi cięć, ale to spoko. To, naj, <laughs> najlepiej to się właśnie robić w bucikach, ponieważ jak tak bez butów będziecie robić, to zajmie to pewnie jakąś godzinę. Pierwsze skakanie nad tymi murami wam dużo zajmie, a jeszcze dobiegnięcie na tej wyspy. Dobrze, nie idziecie w tamtą stronę, tylko idziecie cały czas prosto w tą, a zobaczycie tam jakieś dziwne ludziki. O, tu jest napisane Welcome to Discord, Discovery Land. Wiedziałem, że zawsze y, jak ktoś tworzy Disneylanda, to zawsze ukryje tam coś strasznego, bo... Dobra, i posłuchajcie, tutaj y, jakiś, jakiś zwój dostałem, ale nie. Gdzie jesteś, Patryk?
Pomyśl do tej kolejki.
A, dobra. Dobra, posłuchajcie, tutaj są kobietki. Jak klikniecie tutaj, się zacięło. Może już to zostawię. One wy... O, to się z nimi stało, dobra. I, i, i musicie wejść do tego portalu. Wiem, o, o, zobaczcie, teleportuję was do Horror Landu. Wszystko jest tutaj to samo, tylko raczej wszystko zepsute, zobaczcie. Y, gdzieś tu powinny być takie straszne myszki Miki, o, na przykład takie. Samara Morgan nawet jest. Ta z horroru to wyszła z telewizora. Ciekawe, czy, czy jak jej dotknę, to nie coś się dzieje. Nie. Zobaczmy, co jest w środku Disneyland. Co to jest? Help umarł. A! Tracę życie, jak tego dotykam. Nie chcę wiedzieć, co się dzieje w tej kolejce. A najbardziej się dzieje za mną, więc przejdę sobie naokoło. Ten Disneyland zrobił się...
A! Jakiś zombie mnie za... Co to jest? Jakiś dziwny potwór, no. Patryk, idziesz do nas, czy, czy nie?
No idę, ale to mi się szczytowało i windy się. Gdzieś
Rozejrzyjmy się po tym parku, bo tutaj... Ciekawe, poczekajcie. Ym, bo po prostu nie musicie już wtedy, jak już będziecie w tej grze, to wam się wszystko, to już nie musicie wtedy wchodzić do innej gry. Poczekajcie, Horrorland, nie, nie ma żadnej oznaki. Ale tutaj już nie ma niczego, bo wszystko się zepsuło, jak widzicie. Potwory, ca, ca, całe... Bo pamiętajcie, zawsze Disneyland to zło. I radzę wam nie jechać nigdy, przenigdy do Disneylandu. Tylko do Energylandii albo tego w Rzgowie, bo niedawno się buduje w Rzgowie, podobno słyszałem, takim gdzieś daleko ode mnie, park, rozgry, park rozrywki się buduje w Rzgowie, taki podobny do Energylandii, więc tam też polecam jeździć, chociaż że to się... Ale przejdźmy się nad tą kolejką. Wszyscy ludzie, którzy pomagali Hansowi, mają krew. O nie. Co, zobaczcie, co Hans robi. Po prostu stoi na martwym ludziu, wbił w niego ten szpikulec. <gasps> Ten... Oh my god, jak to strasznie wygląda wszystko. Jak to Elza wygląda. Co to jest? Jakaś myszka Miki. Nie dotknę tego. Unst... Patryk, jesteś z nami, czy nie?
tak. Co tu trzeba było zrobić?
Olaf. <gasps> Co? Trzeba było tylko tam pobiec do, do tych, do, tam właśnie, wiesz, do tego miejsca, co ćwiczyliśmy.
No i, no i co teraz muszę...
I portal tylko trzeba wejść.
O.
Wystarczy tylko dotknąć portalu i jesteś. Oj, pojawiłeś się?
Horrorland. O, jestem.
Ten świat jest w ogóle straszny. Dobra, idę po ciebie, rozejrzymy się potem jeszcze z widzami, oki? Bo... <laughs> Gdzie jesteś?
Jestem tam, gdzie się res...
Y, jakiś Joker tu przyszedł. O, siema. Poczekaj chwilę. Bo jakiś Joker tutaj widziałem, że ktoś ma skinek. Chcę zobaczyć, jak go zrobić. O, już go mam. Normalnie, poczekaj. Ym, D C Joker. Nie, włosy to nie są Jokera. A gdzie jesteś, Patryk?
No, blisko ciebie.
Chodź, pokażę ci tą Samarę Morgan, co wychodzi z telewizora. Znasz ten film? Ona stoi tutaj. Dobra, chodź, pokażę ci tego potwora, co mnie zabił, oki?
Okay.
Y, nie, y, spoko, ci ludzie zabijają cię, ale nie gonią cię, bo ten, bo ten potwór, co mnie zabił, mnie gonił, ale oni cię nie gonią, tylko jak ich dotkniesz, to to się dzieje. O, widzę go. Zobacz, pilnuję drogi, to ten potwór. Trzeba go ominąć.
Przejdziemy się... Ko- Ej, gonicie, gonicie! Dobra, uf, żyjemy. Co się z nim dzieje? Ym, przebiegnijmy się po tej kolejce, zobaczymy, co jest tam na górze, oki? Ym, co słyszecie? Ej, może poszukajmy wiesz czego, Patryk? Poszukajmy wejścia.
No.
O nie, to jest ten potwór drugi. Ja uciekam, ja uciekam. Tu jest jeden, a to tam jest drugi. Ile tu jest tych potworów? Zobacz, Patryk, co jest tutaj. Zobacz tam na dół.
Widzę.
Wielka myszka Miki. Ciekawe, jak umrę, to się pojawi w tym świecie, czy w tym złym. Więc dobra, to już wszystkie easter eggi. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapeczki w górę. Ja się z wami żegnam. Pa, pa! I radzę nie oglądać dzieciom tego ostatniego easter egga.